Czy Toyota Corolla spełnia dziś te normy, które mają zacząć obowiązywać od 1 stycznia?
Nie.
Wrócą piętnastki na balonie?
Kto wie, czy nie będą wracać mniejsze koła, kto wie, czy nie będą preferowane wersje średnio wyposażone i nisko. Żeby uzyskać te limity, które zakładamy, emisyjne, to musimy zwiększyć sprzedaż pluginów w Polsce w ramach Toyoty jakieś 6 razy. Podwyżki mogą być też skokowe. To, co obserwujemy teraz, to są jakieś pierwsze przymiarki.
Czy czyste powietrze przewietrzy nam portfele? 1 stycznia zacznie w Europie obowiązywać mocno zaostrzona regulacja dotycząca emisji szkodliwych spalin przez nowe auta. Regulacja CAFE, Clean Air for Europe, czyli po polsku czyste powietrze dla Europy, może mocno, a właściwie na pewno mocno zamiesza w cennikach. Jeśli auta danego producenta nie będą spełniać norm emisji dwutlenku węgla, producent takich samochodów otrzyma karę finansową. Kto ją zapłaci? Klient. Nie ma co do tego złudzeń. Jak mocno zdrożeją nowe auta? Tego do końca nie wiadomo. Ze mną jest Robert Mularczyk, szef komunikacji Toyota Central Europe, czyli taki szef komunikacji na całą Europę. Właśnie do niego dzwonią cały czas telefony, a to z Węgier, a to z Czech, a to ze Słowacji, bo rozumiem, że te kraje też niejako obsługujesz.
Takie życie. I też z Polski. Tak jest, dotykam całego regionu, natomiast dzisiaj rozmawiamy o Polsce.
Rozmawiamy o Polsce i rozmawiamy o CAFE. Nieprzypadkowo wybrałem właśnie ciebie, dlatego że Toyota od zawsze nam się kojarzyła z niską emisją, a tutaj się nagle okazuje, że nie normy, tylko przepisy, które mają zacząć obowiązywać od 1 stycznia, są tak rygorystyczne, że nawet mocno dotykają Toyotę, która przecież hybrydą stoi.
To nie jest rzecz, która pojawiła się nagle. To jest kolejny krok regulacji, które obowiązują już od wielu lat dla Europy i dotyczą poziomów oczekiwanych średniej emisji dwutlenku węgla, oczekiwanych przez Unię Europejską dla całej sprzedaży danej marki. Do tej pory to było dość bezpieczne. Mieliśmy poziomy rzędu stu kilkunastu gramów, te średnie, na kilometr.
Średnie.
Teraz od 1 stycznia 2025 roku wchodzi nam kolejny próg, który mówi o 94 gramach emisji CO2 średniej z całej sprzedaży na kilometr, z całej sprzedaży aut osobowych.
Najpopularniejsze auto w Polsce to Toyota Corolla. Chyba już benzyn zwykłych nie sprzedajecie, tylko i wyłącznie hybrydy. Silniki 1.8 i 2.0. Czy Toyota Corolla spełnia dziś te normy, które mają zacząć obowiązywać od 1 stycznia?
Nie.
Nie spełnia.
Nie spełnia. Jedynym samochodem nie będącym takim prawie że stricte elektrykiem, czyli pluginem, albo czystym elektrykiem, czyli spośród hybryd Toyoty jedynym modelem spełniającym ten nowy próg regulacji CAFE jest Yaris Hatchback. I koniec.
Tylko i wyłącznie.
Żadna Corolla, żaden CHR, żadna RAV4, nie ma szans.
Ja już nie będę się pytał o to, czy auto od 1 stycznia zdrożeją, bo zajrzałem w kilka cenników różnych producentów i te samochody, jeśli chodzi o cennik na rok 2025, one zdrożały o kilka tysięcy, 2-3 tysiące złotych. Ale moje pytanie brzmi, to jest koniec tych podwyżek, czy może ta norma CAFE nie została tutaj jeszcze uwzględniona?
To spójrzmy sobie bardziej szeroko. Komisja Europejska generalnie będzie się przyglądać tym średnim emisjom z całej sprzedaży osobówek w poszczególnych markach na poziomie całej Europy przez cały 2025 rok. Zakładamy, że w połowie 2025 roku nastąpi jakieś przymierzenie się do korekty, może uwzględnienie jakiejś mniej lub bardziej zawiłej sytuacji na rynku. I później, na koniec 2025 roku nastąpi podsumowanie tych emisyjności i na początku 2026 roku Europa naliczy kary za 2025 rok.
Aha. Czyli tak to będzie wyglądało.
Skomplikowane, prawda? No i teraz idźmy dalej. 94 gramy przyjmijmy dla osobówki. Za każdy przekroczony gram emisji na modelu to jest 95 euro za każdy gram.
Za każdy gram.
I teraz jak zaczniemy sobie mnożyć przez, prosty przykład. My powinniśmy się zmieścić, bo są takie prognozy, Toyota jest w bardzo komfortowej sytuacji. Bo patrząc na cały rynek, widzimy, że marki będą miały problem z osiągnięciem średniej emisji europejskiej dla całej sprzedaży aut osobowych w 2025 roku na poziomie stu kilkunastu czy stu dwudziestu kilku gramów. My powinniśmy zamknąć się generalnie w zależności od regionu Europy na poziomie stu, stu paru gramów. Tu tak, my dla Polski liczymy 100 parę gramów, bo wierzymy w to, że nasi koledzy z Norwegii osiągną zero i nam to pomogą trochę skompensować.
Czyli i tak przekraczacie.
Jak domyślasz się, Europa jest Europą kilku prędkości. Trudno wymagać, żeby w Polsce już w najbliższych miesiącach większe grono Polaków nagle radośnie i samowolnie przesiadło się w auta elektryczne, gdzie mamy nadal problemy z infrastrukturą, z ładowaniem, gdzie to jednak kosztuje, to nie jest darmowe, gdzie jeszcze trzeba słono za samochód elektryczny zapłacić. Więc dlatego dla nas te poziomy w ramach całej organizacji europejskiej będą liczone troszkę mniej restrykcyjnie. Nam pomogą ci koledzy, którzy mają bardzo zaciśnięte te kajdany i muszą dowozić praktycznie emisyjność na poziomie prawie że zero, a my będziemy mogli sobie pozwolić delikatnie na przekroczenie tych 94 gramów, które są wyznaczone w CAFE i powinniśmy to osiągnąć.
Mhm.
I teraz, nawet jak to przekroczymy, gdyby liczyć nasze emisje, To przy naszej sprzedaży stu kilkudziesięciu tysięcy nowych samochodów osobowych Toyoty w Polsce, jeżeli przyjmiemy, że mamy 10 gramów na aucie średnio i pomnożymy to przez 95 gramów na gram, 95 euro, przepraszam cię, na gram, czyli wyjdzie nam 950 gramów, 900, jeszcze raz, 950 euro za 10 gramów.
50 euro, czyli można się zakręcić rzeczywiście, bo tutaj jest dużo tak. Mhm.
No i teraz przemnóż to sobie przez ponad 100 tysięcy samochodów, to masz ponad milion euro na samej Toyocie polskiej wiszący. Jak firmy, nasi konkurenci będą osiągać poziomy stu kilkunastu, 120 paru gramów, bo ja widziałem takie prognozy już przygotowywane wewnętrznie, to im te wartości skokowo wzrosną. W związku z czym można domniemać, że jakby tego nie liczyć, to cała branża motoryzacyjna będzie zostawiać w ramach rozliczeń za te przekroczone progi emisyjne, będzie zostawiać te, nazwijmy to, pieniądze przeznaczone na kary na poziomie kilkudziesięciu, kilkuset milionów euro. Trudno to teraz ocenić. To będą potężne kwoty. W związku z czym wracam do twojego pierwotnego pytania. Nie ma się czemu dziwić, że generalnie wszyscy producenci starają się zabezpieczyć cenniki 2025 roku, delikatnie tam dodając pewne wzrosty cenowe tak, żeby móc kompensować te emisyjności.
Już uwzględniając ewentualne kary, które otrzymają za rok.
Ponieważ nie wiadomo, jakie to będą kary, nie jesteśmy w stanie tego wyliczyć na pewno, to warto się zabezpieczyć, żeby chociaż jakieś wytyczne przyjąć i chociaż w jakiś sposób częściowo skompensować sobie te kary, które zostaną nałożone i które potem lokalni, rodzimi dystrybutorzy będą musieli wyłożyć. Teraz, czego się jeszcze można na rynku spodziewać? Że znikną na przykład pewne wysokoemisyjne napędy w markach mainstreamowych, czyli popularnych. Że na pewno będą znikać klasyczne benzyny albo będzie limitowana ich sprzedaż. Że będzie utrudniony dostęp do pewnych wersji napędowych i wersji wyposażeniowo-napędowych. Pamiętajmy, że auto lepiej wyposażone na większym kole będzie miało wyższą emisję niż auto z tym samym napędem, ale słabiej wyposażone, lżejsze i na mniejszym kole.
Czyli co, wrócą piętnastki na balonie?
Kto wie, czy nie będą wracać mniejsze koła, kto wie, czy nie będą preferowane wersje średnio wyposażone i nisko, zwłaszcza kiedy, spójrzmy, w markach mainstreamowych, tych topowych w Polsce, Polacy już chcą kupować dobrze wyposażone auta. Gro tych aut sprzedawanych to są wersje średnie plus i wersje wysoko wyposażone. Teraz to się może nieco zmienić.
Ale jak rozumiem, na razie możemy uspokoić, bo mówiło się o podwyżkach rzędu 9-15 tysięcy złotych na modelach, które kosztują 100 parę tysięcy złotych, więc te podwyżki przekraczały 10% wartości samochodu, ale my teraz uspokajamy. Podwyżki będą, ale przynajmniej na razie delikatne.
Ja to nazywam korektą. Ja mogę patrzeć z punktu widzenia mojej organizacji, czyli Toyoty i Lexusa. I tu raczej mówimy o korektach, a nie o jakichś podwyżkach. Ha!
Co więcej, jak ktoś się dobrze przyjrzy cennikom Toyoty na 25 rok, to zobaczy, że napędy typu plug-in otrzymają teraz tak dobre ofertowanie i cenniki, jakich nie miały nigdy, odkąd pojawiły się w ofercie Toyoty w Polsce. Dlaczego? Bo będzie preferowana sprzedaż aut typu hybryda plug-in w Toyocie. A dlaczego? Bo żeby uzyskać te limity, które zakładamy, emisyjne, to musimy zwiększyć sprzedaż pluginów w Polsce w ramach Toyoty jakieś 6 razy.
Albo aut elektrycznych na przykład.
Widzisz to?
To jest tak, dwa auta hybrydowe czy spalinowe i jedno auto elektryczne, już to będzie się kompensowało, tak, wewnętrznie u was, ale no jak na razie
Realnie? Zgadza się. No to popatrz na skalę. Nawet jeżeli dołożymy nowych modeli, które pojawią się w 2025 roku w ramach aut elektrycznych, na przykład Urban Cruiser, na przykład nowa zupełnie odnowiona generacja BZ4X, no można by o tym dyskutować.
na przykład Urban Cruiser.
Do czego zmierzam? Dziś realnie mamy na rynku udział elektryków rzędu 3,5%. I to jest udział, który nam nie rośnie. Ta dynamika zatrzymała się. Ona rosła w ostatnich kilku latach, doszła do 3,5% rynku i w tej chwili mamy stagnację. Ona stanęła, więc trudno wymagać, obstawiam, a nawet dam sobie obciąć wszystkie paznokcie i włosy na głowie, że gdybyśmy nawet zrobili super dumpingowe ceny na elektryki, to nadal nie przekonamy cenami, samą ceną nie przekonamy Polaków do tego, żeby gremialnie zaczęli kupować elektryki. Bo jak sam doskonale wiesz, jest to materia bardziej złożona. Ja już nie mówię o tym, żeby przekonać się do jeżdżenia elektrykiem, bo ten, kto jeździ hybrydą czy hybrydą typu plug-in, to doskonale czuje tą zelektryfikowaną duszę samochodu, poradzi sobie.
Mhm.
Nie ma problemu też, mam wrażenie, z włożeniem wtyczki do gniazda, żeby samochód naładować, ale trzeba mieć dostęp do infrastruktury. Czasami jeździmy dalej i wtedy jest problem z ładowaniem na trasie tych samochodów. Trzeba o paru rzeczach przy elektrykach dodatkowych pamiętać.
Trzeba przestawić swoje myślenie trochę, tak, na podróże.
Trzeba się przestawić. Nie każdy z Polaków jest na to gotowy dzisiaj, czy Polek, nie każdy będzie chciał to robić. W związku z czym nie ma tak, że my sobie podbijemy i nagle z 3,5% udział elektryków w ciągu kilku miesięcy wzrośnie rynkowo do 15 czy 20%, bo tego byśmy musieli oczekiwać. W związku z czym u nas przynajmniej najlepszym rozwiązaniem są pluginy. Hybrydy typu plug-in. Stąd możemy spokojnie założyć, ja już o tym wiem, że rok 2025 w Toyocie będzie należał bardzo mocno do pluginów i dość mocno do hybryd. Elektryki, rozwojowa sprawa, ale w naszej ocenie to jeszcze nie będzie rok 25 dla tych samochodów.
Ale jeśli chodzi o pluginy, jest u was CHR, Prius, co jeszcze jest?
RAV4?
No i RAV4, tak?
Mhm.
Są trzy pluginy. Czy pojawi się coś nowego?
Nie, nie musi.
Nie musi.
Tymi trzema samochodami jesteśmy w stanie Dopychając to wszystko, mówiąc nieładnie, hybrydami, w tej ofercie jesteśmy w stanie, nawet nie uwzględniając jakiegoś mocnego wzrostu sprzedaży aut elektrycznych, jesteśmy w stanie utrzymać zakładane normy tak, żeby te obciążenia fiskalne związane z ponoszeniem kar za nowe progi przy regulacjach CAFE były dla nas akceptowalne. I żeby to nie wynikało, żeby też nie przenosiło się na klienta w jakiś specjalny sposób.
Dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę.
Z przyjemnością.
Cieszę się, że dowiedziałem się podczas tej rozmowy, że auta nowe nie podrożeją tak, jak miały podrożeć, bo wiem, że wielu moich znajomych, którzy chcą kupić właśnie w przyszłym roku nowe auto, to oni właśnie z taką bardzo dużą niepewnością wertowali te cenniki i sprawdzali, ile rzeczywiście te auta podrożeją i oni właśnie mieli takie pytanie, czy to już są ostateczne podwyżki, czy mogą spokojnie wyjechać na święta i spokojnie wkroczyć w ten nowy rok.
To ja się jeszcze wtrącę, ponieważ jak wiemy o tym dobrze, podwyżki mogą być też skokowe. To, co obserwujemy teraz, to są jakieś pierwsze przymiarki. Jak w połowie roku zapewne zostanie z poziomu Komisji Europejskiej dokonana jakaś analiza i pojawią się jakieś nowe wytyczne, albo te korekty będą, albo ich nie będzie, to będzie oznaczało, że albo bardziej przykręcamy, że tak powiem, zaciągamy pasa, albo go poluźniamy i w związku z tym albo grzebiemy w cennikach, albo nie. Proponuję po prostu dokładnie śledzić cenniki i przyglądać się temu, co się pojawia w ramach tak zwanej prasy ekonomicznej i tak zwanego internetu ekonomicznego.
CAFE to skrót od Clean Air for Europe.
Dokładnie.
Miejmy nadzieję, że to CAFE nie wyczyści nam też portfeli. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta rozmowa. No i ja mówię Wam do zobaczenia.